W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Dzisiejszej nocy wypełnia się nasze oczekiwanie. Podobnie jak pasterze, stajemy dziś przed tajemnicą narodzenia Boga w ludzkim ciele. Syn Boży wchodzi dziś do naszego zbawienia w historię ludzkości. Przychodzi jako dziecię, by przełamać naszą nieufność i chłodny dystans. Chce zdobyć nasze zaufanie i znaleźć w naszych sercach czułość i ciepło. W przeżywanym roku świętym miłosierdzia uświadamiamy sobie na nowo, że to Jezus jest żywym obliczem miłosierdzia Ojca. Uczestnicząc w Najświętszej Ofierze, pozwólmy, by tajemnica Bożego Narodzenia odnowiła nas wewnętrznie i przesyciła nasze relacje serdecznością i solidarnością.
W tej mszy świętej modlę się za wszystkich parafian, prosząc Boże Dziecię o błogosławieństwo, o wszelkie potrzebne łaski, a dla naszych bliskich zmarłych o dar życia wiecznego. Abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę, tę wyjątkową noc i spotkać się z nowonarodzonym Chrystusem w Komunii Świętej. Najpierw przeprośmy za nasze słabości, zaniedbania. Prośmy o miłosierdzie dla nas.
Panie Jezu, który tej nocy narodziłeś się z Maryi Dziewicy, zmiłuj się nad nami. Chryste, którego chwałę narodzin wyśpiewują aniołowie, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który postanowiłeś wejść w ludzką historię na peryferiach świata, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Chwała na wysokości Bogu.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.